Witam serdecznie, drogi Skorpiony, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. <clears throat> Jakież te energie dla Skorpiona? Zawalczenie o siebie, zawalczenie o swój los, wyjście tak jakby z sytuacji. No tutaj mamy diabełka, oczekiwanie, ale jest i świętowanie i gwiazda. Powiem tak, moi drodzy, przepiękne emocje macie, drogie Skorpiony. Następny tydzień będzie iście, iście bardziej rewelacyjny, tak mi się wydaje. Tu jest pasja. Macie tego diabła, ale ten diabeł to jest z pasją. O tak bym powiedziała, to jest pasja, wasza energia. E, coś pozytywnie załatwionego. Tutaj powrót na łono rodziny, emocjonalny czy, czy fizyczny, tutaj zawalczenie o rodzinę, tutaj dużo wiadomości, tu są wyjazdy, przyjazdy, wchodzicie na koło fortuny, bo tak chce los, czyli drogie, drogie Skorpiony, tutaj jest, tutaj jest energetyka wewnętrzna, to jest tak jakbyście byli świetliści, bo to jest tak jakby ta dziesiątka kielichów i ten król kielichów mówi o tym, że zdajecie sobie w pełni sprawę ze swojej fizyczności, ze swojej duchowości, ze swoich talentów, ze swoich możliwości. To jest tak jakby bardzo mocne zbetonowanie siebie w swoich emocjach, w swoich energiach. Jest tutaj, walczycie o swoje w tym tygodniu bardzo mocno, mało tego, bardzo wysoko się podnosicie, ja bym powiedziała tak energetycznie, a poza tym mało tego, jest kapłan, który zawalczy o was, zawalczy o was jak diabeł, bo tu się pokazuje pozytywne zakończenie. Osoba, z którą się spotkacie w tym tygodniu, bo to jest koniec tygodnia lub na początku przyszłego tygodnia, bo to jest ktoś oczekiwany, wniesie zakończenie pozytywne waszych spraw. Czy będą to sprawy zawodowe, czy będą to sprawy emocjonalne, czy będą to sprawy sądowe. Drodzy Państwo, nie wiem, ale będzie to ktoś, kto zawalczy o Was. Jest to kapłan. Może być to, może być to, nie wiem, adwokat, może być lekarz, może być fizjoterapeuta, to mogą być przeróżni ludzie. Osoba bardzo mądra, wykształcona, wiedząca, gdzie, co, gdzie, jak to się mówi, wsadzić, w które mrowisko wsadzić paluszek, żeby to rozgrzebać, żeby coś ugrać dla Ciebie, Skorpionie. Bardzo mocno Ci pomoże takoważ osóbka, ale idą wiadomości, wiadomości o pieniążkach, idzie koło fortuny, wchodzisz w przepiękny cykl. Ja bym powiedziała, drogi Skorpionie, że ta pasja, bo to będzie się, wszystko będzie się działo w tym tygodniu bardzo szybko. Tu są wiadomości, tu jest, na, tu jest natłok zdarzeń, tu jest pozytywne zapewnienie, bym wręcz powiedziała, pozytywnego zakończenia, tu jest żonglowanie jakimiś zasobami, tu jest zmiana, tak jakby zmiana całkowicie Zmiana postępowania, z, prze, tak jakby Skorpion się w tym tygodniu całkowicie zmienił o sto osiemdziesiąt stopni, czy taktykę, czy postępowanie, czy siebie, czy zadbał o siebie, tak, bo to jest tak jakby też zadbanie o siebie, tu jest znalezienie miłości, to jest cementowanie miłości, tutaj jest zawalczenie o rodzinę, ale tu i do pieniążki masz bardzo pozytywne karty, Skorpionie, więc korzystaj z tego. Mało tego, jest to tydzień walki, walki o to, ale nie sądzę, żebyś to ty samodzielnie walczył, bo tu mi się pokazuje ktoś, tu się pokazuje ktoś, kto będzie bardzo przychylny tobie, ktoś, kto ci pomoże, ktoś, kto będzie nośnikiem właśnie tego dobrego. I wchodzisz jeszcze na kolejny tydzień, masz to, co na co czekałeś, czyli tak naprawdę zakańczasz trójeczką kielichów, dwójką kielichów i gwiazdą, czyli pełnym spełnieniem. Powiem tak, Skorpionie, nic ująć, nic dodać. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, uwaga tylko, bo jesteś tak jakby, tutaj ja wiem, że skorpiony są szczuplutkie, bo to są osoby zadbane, ale tu mi się pokazuje właśnie jakaś nadwaga, jakieś, jakaś ociężałość, tu się pokazują płyny, więc na to zwróćmy uwagę, a przede wszystkim wyjdźcie, odrzucajcie, bo tu jest, chociaż to jest bardzo pozytywne działanie, ale jesteście, odrzucajcie to całe swoje poranienie, bo to jest tak jakby skorpion cały czas trzyma te rany, on sobie je tam rozdrapuje, tak jakby, albo są mu one tak jakby dorzucane, jest tak troszeczkę jak to się mar- marchewka i kijek, tak, czyli idzie skorpion, chce wziąć marchewkę, no to mu się ją cofa, tak, zabiera i tak w kółko, to tak jakby, ale tu jest ktoś, kto zakończy właśnie taki cykl, że marchewki i kija i tutaj skorpionie, no przepięknie, przepięknie się odbudujesz, ale twoje emocje, ja bym powiedziała, że poddasz się komuś, ktoś ci pomoże i pomoże ci może nawet nie dla wielkich pieniędzy, bo tu się nie pokazują wielkie pieniądze, ale pomoże ci dlatego, że byłeś bardzo długo, bardzo długo byłaś raniona, byłaś skrzywdzona w jakiś sposób, niesłusznie skrzywdzona. Wchodzisz w przepiękne emocje, drogi Skorpionie, więc powiem tak, bardzo fajne karty, nie wiem, co mam tu jeszcze przeczytać. Poddasz się wyrokom boskim, poddasz się wyrokom ludzkim, wyroki będą dla ciebie, to na które, te wyroki, na które czekasz, one będą dla ciebie, powiem tak, bardzo pozytywne, mało tego, dostaniesz jakieś zapewnienie, że one będą bardzo pozytywne, że coś się zakończy dla ciebie bardzo pozytywnie. Tyleż, kochani, bo tu jest tylko ta ociężałość, to tutaj te nogi, czyli takie, ale to jest takie, bardziej mi się wydaje, że to jest takie poranienie bardziej emocjonalne, coś głębszego tu nie chodzi tutaj, ale musicie z tego wychodzić, bo to jest tak jakby ta gonitwa myśli, ta piątka mieczy tutaj. Wiele osób wokół jest poranionych przez pewne sytuacje, które w twoim życiu były obecne do, do niedawna, do tej pory, ale tutaj jest piękne zakończenie tego, także tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie, kochani, buziaczki, hejpa.